Wrócisz tam, gdzie powinieneś być.
Dlaczego?
Walczyć za kraj.
Nie jest pana samochód, to co się pan rządzi?
Co mnie dotykasz?
Nie, nie, nie dotykaj samochodu.
Ja wiem, co ja zrobiłem i zrobiłem to dobrze. Proszę ustąpić, proszę się odsunąć.
Dlaczego?
Mogę wszystko panu kazać.
Czyli nie mogę stać na chodniku?
Moje polecenie jest tutaj ważniejsze.
Ty wracaj, bić się za kraj, a nie tu cwaniaczy z naklejkami.
Gdzie ma? To jest jeżdżenie po chodniku. Pan, pan go rozliczył za parkowanie czy za je- jazdę?
Tak, no tak, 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 tak. Za ja, to jest to samo.
Nie.
Yy, tak.
Idź stąd, bo zadzwoni na policję.
Dzień dobry, chciałbym zgłosić pojazdy jeżdżące po drodze dla rowerów w liczbie dwudziestu przy ulicy Wolskiej sto trzydzieści osiem na sto czterdzieści w Warszawie. Próbują mnie zepchnąć z drogi dla rowerów. I no nie wiem, o co chodzi, dziwne bardzo. Ale zanim zaczniemy, to najpierw wyjaśnię, gdzie się właściwie znajdujemy. Jesteśmy na ulicy Wolskiej sto trzydzieści osiem na sto czterdzieści. Tutaj jest droga dla rowerów, ja idę chodnikiem, a obok, jak widać, zazwyczaj puste zatoki postojowe. Ale kilka razy w roku tutaj zbiera się bardzo dużo ludzi i bardzo dużo samochodów. I wszyscy koniecznie muszą tutaj gdzieś zaparkować. Ja już nakręciłem kilka filmów z Wolskiej. Tam kawałek wcześniej działa się cała akcja na chodniku.
To poprosiłbym cię, żebyś się odsunął, bo cię boję, że ciebie uszkodzę.
Nie. Ale teraz postawili tam słupki, więc te słupki czasem pomagają, czasem nie pomagają i też się da tam wjechać. Ale w tym roku większość kierujących zebrała się w tym miejscu i na tym chodniku. I cały ten odcinek, którym ja w tej chwili idę, był zastawiony przez samochody, a dojazd do tych, w cudzysłowie, miejsc, na których kierujący parkowali, dojazd odbywał się tą ścieżką rowerową, drogą dla rowerów. I ja idę cały czas ten kawałek, którym tego dnia, w którym nagrywałem film, jeździły po prostu samochody. Skąd one wjeżdżały, żebyście mieli pełen obraz sytuacji, właśnie doszliśmy do tego miejsca. O, tutaj jest taki wjazd i tym wjazdem i tamtą drogą dla rowerów kilkadziesiąt, a nawet może sto metrów ruch pojazdów odbywał się bez żadnych przeszkód. Z tego miejsca będzie jeszcze jeden odcinek, a tymczasem zapraszam na film z udziałem policji oraz osób, którym się bardzo nie podoba to, że mi się nie podoba jeżdżenie po chodniku. Ojejku, po trawce pan będzie jechał.
Pan zgasi, zaczekamy na policję.
Czekamy.
No, na spokojnie. Tu jest park obok, można się przejść bardzo wygodnie. Za to i tak jest mały mandat, może pan tu parkować cały dzień. Uwaga, samochody tu jeżdżą. Dzień dobry. Wygrali państwo odznakę taką.
Proszę nie naklejać.
Ja ci zaraz, ja ci zaraz nakleję.
O! Wygrał pan. Wygrałeś. Wygrałeś. Wygrałeś.
Jak się nazywasz?
Maksym.
Nazwisko.
No jakie nazwisko?
Kartę, dokument pokaż.
Ty pokaż. Pokaż dokument.
Kartę pobytu masz. Ty, idź, ty, ty wracaj, bić się za kraj, a nie tu cwaniaczy z naklejkami.
Pokaż dokument. Gdzie ma?
Ty. Przed cerkwią jeszcze.
No, skandal, co?
Idź walczyć za kraj.
Drugą ci nakleję zaraz.
Ty chamie.
Dobra, no idźcie na ten, się pomodlić, czy gdzieś tam do parku.
Idź, chamie. Idź.
Ty jesteś chamem, jeździsz po drodze dla rowerów i po chodniku. Oszalałeś?
Idź.
Nie zauważyłeś? Dostaniesz drugą z tyłu, możesz tu skubać. Co mnie dotykasz?
Nie, nie, nie dotykaj samochodu, bo wezmę policję.
Nie dotykaj mnie przede wszystkim. Wezwij. Nie dotykaj mnie przede wszystkim.
Odejdź stąd.
Dobrze, ja nie będę cię no, zbliżał się jakoś specjalnie.
Odejdź stąd. Ja ci zabiorę rower. Idź stąd, bo zadzwonię na policję. Nie sądzę, żebyś mógł tu być w Polsce.
Idźcie. Nie?
Nie, ja cię, ja cię, <laughs> ja cię deportuję. Wrócisz tam, gdzie powinieneś być.
Dlaczego?
Walczyć za kraj, a nie tutaj bawisz się jak chłopczyk. Idź stąd.
To jest taki, ty się nie bawisz jak chłopczyk?
Idź stąd.
To jest taki tor dla samochodzików, tu mały zrobili, mały asfalcik.
Idź stąd. Idź stąd.
Dobrze, ja się oddalę. Wy się wy idźcie, przejdźcie. Zapraszam później z powrotem.
Jeżeli mi zniszczysz samochód jakąkolwiek naklejką, wszędzie będą cię. Zobacz.
Dobrze, dziękuję.
Zobaczysz.
Czyli rozumiem, że to jest w porządku.
Zobaczysz.
To jest w porządku. Miłego dnia.
Tym cerkwią, ty, ty coś wstydu nie masz. Nie masz, bo tam walczą mężczyźni, a tu dzieci przyjechały. Jeszcze z dziećmi siedzę. Weź się zastanów. Idź walcz, a nie jeździ na rowerku.
Dzięki. Przemyślę to.
Ja ci obiecuję, że jak mi nakleisz, ja cię znajdę. Idźcie, idźcie babciu do cerkwi. Bo on będzie zaraz naklejał, wiesz, to jakiś psy to jest...
Ale pan jest ze Straży Miejskiej? Panu nie, panu nie wolno naklejać na czyjeś samochód.
Nie, nie. Ojejku, a nie wolno chyba jeździć po drodze dla rowerów, prawda?
Czy, czy to jest, jaka on jest bezczelność? Idźcie, Beatka.
Ale to jest w ogóle nie pana sprawa, to są służby od tego.
To jest moja sprawa, bo ja tu jeżdżę na rowerze.
Ale pan tu stoi tylko.
No jechałem rowerkiem. Państwo jeżdżą po drodze dla rowerów.
Jedźcie, jedź, ja zadzwonię na policję.
Pięknie dzieci uczycie. Dzieciaki, wiecie, że nie jeździ się samochodem po drodze dla rowerów.
Nie odzywaj się do moich, nie odzywaj się, nie odzywaj się do moich dzieci.
Sam się nie odzywaj.
Ja zadzwonię na policję, co ty, ty, ty mnie straszysz, ty mi grozisz, to są groźby karalne.
Lepszy przekaz im dam niż ty. Grożę ci, tak.
Tak, tak. Naklejki naklejają. Grozi mi, stoi, dzieci mi straszy. Tu nakleja mi na szybę, straszy, obraża. Ja nie mogę iść do cerkwi na niedzielę yy, wielkanocną, niedzielę palmową, bo mi stoi, mi straszy. Z kamerą stoi, naklejki na... Pomyślcie, ja nie mogę iść na rowerze. Pod cerkwią na Woli. Ja zaraz panu powiem adres.
sto trzydzieści osiem na sto czterdzieści.
Wiecie, to jest niszczenie mienia.
Nie jest.
Ja na szczęście jestem adwokat. Ja wiem, co jest.
O!
Oczywiście.
To dlatego pan jeździ po chodniku i pan...
To dobrze, dobrze wiesz, że to jest czynność odwracalna.
Odwracalna, nieodwracalna. Zobaczysz, będziesz miał postępowanie karne.
Oczywiście. A jak patrzysz na, jak patrzysz na swój sto sześćdziesiąty artykuł kodeksu karnego, narażanie na utratę zdrowia lub życia?
Cerkw. Policja przyjedzie, zobaczysz.
Jechałem obok ciebie rowerem po drodze dla rowerów. Jak na to się zapatrujesz, panie adwokacie?
Nie jestem, nie jestem twoim kolegą. Idź stąd. Idź stąd.
No ale jak się na to zapatrujesz?
Odsuń się ode mnie.
Uważasz, że jesteś w porządku?
Będziesz miał postępowanie karne.
Dziękuję.
Nie ma z nim gadać. To, to, to.
Nie, nie ma o tym. Ja pogadam i nie ma.
Ale on ma, on ma maksimum ma imię z Ukrainy, nie?
Ja no
Jeszcze pytanie, czy może... Przyjdzie policja zaraz, ja nie mogę iść do cerkwi.
Jest zakaz zatrzymywania woźniwie.
Nie.
Jest. B trzydzieści sześć. Jestem zgłaszającym. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, dzwoniłem na sto dwanaście na temat samochodów jeżdżących po drodze dla rowerów.
Groźby i uszkodzenie mienia.
<laughs> Pan się bardzo zdenerwował, gdyż spychał mnie z drogi dla rowerów samochodem.
Dzieciom grozi. Nie, ja nie spychałem drogą samochodem, z dziećmi jechałem, z, z myślą, to w ogóle. No i co ja mam to na, na przedniej szybie, ja nie.
Ja nie wiem co, no ja pan
No ale to, panie aspirancie, no,
zdzierał nie będę.
E, teraz tak.
Ja nie mówię, że pan zdzierał.
E, jeżeli chodzi o tą naklejkę, to jest niszczenie mienia i jest komisariat najbliższy.
Tak.
I pan za to poniesie karę, odpowiedzialność.
Mhm. Mhm.
No bo nie może.
To nie jest niszczenie mienia, proszę pana.
A co to jest?
To jest naklejenie naklejki, proszę pana.
No ta jak naklejka zejdzie, proszę pana, razem z szybą, to jest czy nie?
To jest czynność od... Nie, to jest czynność odwracalna.
Ja tego nie wiem. Ja tego nie wiem, ten pan tego nie wie. No właśnie.
Jasne.
Użyje ktoś nieodpowiedniego środka do usunięcia tego i będzie...
Nie, wystarczy odkleić.
Nie, nie, tylko pan tego nie wie. No to proszę bardzo.
Ale ja nie będę tego odklejał, to nie jest mój samochód, nie mogę go dotykać.
No właśnie. No to czyli mamy...
Ale on dotykał mi samochodu, no.
No to wszystko jasne. Nie jest pana samochód, to co się pan rządzi? Tak czy nie?
Proszę pana.
No ale tak czy nie? No właśnie, to już mamy ustalone. Teraz tak.
Okej.
Nie wiem, czy ma prawo w ogóle przebywać na terytorium Polski.
Yy, no już spokojnie, spokojnie. Yy, teraz tak. Pan jechał, pan, pan tutaj się znalazł yy, skąd?
Groźby.
Po chodniku, tak?
Tak. Przy plebanii.
Yy, jest zakaz, tak? Trzymam pana za słowo, jest zakaz zatrzymywania?
Nie.
Oczywiście, proszę pana.
I dotyczy?
Ale dlaczego pan nie rozumie, jak on był tu jakiś stróżem prawa?
Zaraz, zaraz, zaraz. Zacznijmy od początku.
No.
Wzięło się to stąd wszystko, że pan tutaj wjechał, tak czy nie?
Tatko!
No.
Tu wszyscy tędy jechali.
No domyślam się.
Pan jest dziesiątym samochodem, który tutaj jedzie.
Dobrze, spokojnie. To jak widział pan te samochody, je pan spisał numery, jest komisariat.
Ja jestem bardzo spokojny. Nie, proszę pana, ja dokonuję ujęcia obywatelskiego.
Dobrze, dobrze, no bezzwłocznie.
Zadzwoniłem bezzwłocznie na sto dwanaście i zatrzymałem tamten pojazd.
Dobrze, już spokojnie. Jeżeli chodzi o pozostałe pojazdy, jeżeli ma pan coś do powiedzenia, to w dniu pracującym jest Waliców piętnaście, składamy zawiadomienie o wykroczeniu, tak?
Chciałbym zaznaczyć, mogę coś powiedzieć, przepraszam.
Dobrze. Słucham.
Chciałbym zaznaczyć, że te samochody całkowicie blokują drogę dla pieszych. Jest to utrudnianie ruchu w myśl dziewięćdziesiątego artykułu i powinny zostać odholowane.
Tak potwierdzam, tak potwierdzam. To jest wykroczenie, za to jest mandat. Nie, nie powinny zostać odholowane.
Nie jestem w stanie przejść chodnikiem, proszę pana.
Nie powinny zostać odholowane, tylko, tylko na przykład
Dlaczego?
No proszę, co my,
zabezpieczone przez Straż Miejską.
Nie jestem w stanie przejść chodnikiem.
co my dyskutujemy? Gdzie tu jest?
Z jezdni by pan odholował samochód.
Yy,
Ścieżka rowerowa, chodnik. No co, dlaczego my z nim dyskutujemy?
znaczy, a tam co jest po tamtej stronie?
Tam
Chodnik.
Chodnik?
też jest droga dla pieszych.
Chodnik.
O, dobrze, to o tym nie dyskutujemy. Tak, one nie będą odholowane, to, to raz.
Czyli z jezdni by pan odholował, a stąd nie.
Nie, nie zjezdny. Tam, gdzie jest, od, od, a jaki tam jest znak? Jeszcze raz.
B trzydzieści sześć.
Z tabliczką holowania?
Nie, bez T dziesięć.
Yy, dobrze, to już mamy jasność, nie zostaną odholowane.
Aha, dobrze.
Ale wykroczenie jest i kara, wiadomo, zgodnie z taryfikatorem.
Super.
Tak, się należy. Dobrze, to do tego doszliśmy.
To, to prosiłbym wystawienie wezwań tym kierowcom.
Do tego już doszliśmy. Teraz tak, poproszę od pana jakiś dokument tożsamości.
Dobrze.
Ma pan przy sobie?
Mam.
Poproszę.
M M obywatela.
Od pana również poproszę. Od P M K. Poproszę od pana również.
No może mi pan się przedstawić jeszcze?
Tak, mogę, aspirant Wydział Ruchu Drogowego.
Imię, nazwisko, przepraszam. No może pan powtórzyć nazwisko? Dziękuję.
Jeszcze Jeżeli chodzi o kierowców, niestosowanie się do znaku B trzydzieści sześć, taryfikator przewiduje mandat w wysokości sto złotych, jeden punkt karny.
Mhm. Tak, tak.
Panowie przyjmują mandat?
Oczywiście.
Przyjmuje mandat? Tak.
Piszcie co potrzebne, jak wy считаете за нужне.
Dobrze. Do, no to wiemy wszystko. Tylko chwilę trzeba poczekać.
Dobra.
Panie aspirancie, miałem prośbę jakby to w notatce zaznaczyć, co się wydarzyło.
Tak. Yy, tak, oczywiście, no wydarzyło się, ja to zaznaczę, tak.
Chciałbym zaznaczyć też, przepraszam, że to nie jest jazda wyłącznie po, to jest jazda po drodze dla rowerów po pierwsze, niezastosowanie się do znaku C trzynaście, a następnie jazda wzdłuż po drodze dla pieszych i to jest dwudziesty szósty artykuł.
I potem, i potem jeszcze, i potem jeszcze on pewnie coś naklei.
Yy, to znaczy tak.
Pan jechał tędy później po chodniczku, proszę pana.
Pan który?
Ten.
W którym chodniczku?
Po tym.
No potem jak widać stoję.
Yy, ja ustalę, co to jest.
No.
Ja ustalę, co to jest i zdecyduję, tak?
Oczywiście.
Dobrze. Bo droga dla rowerów, rozumiem, że to jest ten asfalt, tak?
Jest oznaczony znakiem, tak.
Czyli tak, ten asfalt?
Mhm.
Czy jechał ktoś po nim?
Ja jechałem.
Pojazd?
Ten pojazd, tamten pojazd.
Który jechał? Po tym asfalcie, tak?
Ten.
Po którym?
Tak jechał pan? No po drodze dla rowerów, tam.
Po tym, tak, musiałem tu przyjechać, tak.
Po asfalcie?
Musiał pan. Pan musiał.
A dlaczego pan tędy jechał? Jak? Tu... No nie bardzo rozumiem, skąd pan? Z jezdni? A tam daleko gdzieś pan wjechał, żeby dojechać tutaj.
Nie, nie.
Tak, pan sobie urządza przejażdżki tutaj.
Tu jak jest wejście na plebanię. Przejażdżki.
To jest zagrożenie dla rowerzystów.
Czyli jeszcze raz.
No to arogancja.
Ale to spokojnie, jeszcze...
Nie.
Jeszcze raz. Wjechał pan mniej więcej tam, gdzie ten bus niebieski, tak? Gdzieś tak?
Tak.
Dobrze mówię? Tak? Pan ro... tak?
Dalej, tam gdzie ta czarna Mazda, na trawie stojąca zresztą.
No dobrze, więc to... Aha, widzę, widzę zresztą. Aha, i, a, i stamtąd przyjechał pan tutaj, tak?
Tak.
Tak.
Słabo to wygląda, panie kierowco. No. Tak, ma pan rację, tutaj pan rowerzysta, tak być nie powinno. Tak, proszę bardzo.
Ale tak, tak być nie powinno i to usprawiedliwia, tak?
Byłem w emocjach, pan prawie na mnie wjechał, proszę pana.
Nie no, on...
Proszę pana, no na pewno tak być nie powinno.
No,
A co dalej, no to...
nie no, ale jeżeli celowo on jeszcze wjeżdża, no to w ogóle
Znaczy no...
Co, celowo jeżdżę po ścieżce dla rowerów?
i nakle... Dzieci obraża, no ale nie, no jeździ, no jest, jest dzisiaj wyjątkowe i panie aspirancie, ja, ro, ja, rozu, ja rozumiem, ja rozumiem, ale proszę zobaczyć, ja, ja rozumiem wszystko, że nie ma, ja, nikt nie wjeżdża sobie codziennie, jest, nie ma, nie ma gdzie stanąć, panie aspirancie.
No ale ja... To jest, czyje to jest? No ale to też nie jest moja wina, że nie ma gdzie stanąć, to nie wiem, jest komunikacja miejska i wtedy, no jak nie ma gdzie stanąć, to nie stajemy.
Nie, no, no, no nie, nie jest, nie, nie jest, nie jest pana wina. Mam małe dziecko, mam małe dziecko z złamaną ręką. No jak, no mogę wszystko, jasne.
No pewnie, no pewnie nie tylko pan, no zaraz ktoś przyjedzie jeszcze inny, starszy, młodszy, zmęczony, no.
Panie, panie aspirancie, gdzie jest kaliber e, wjechania do gróźb i do niszczenia mienia?
No.
To czy my nie, odwróćmy, odwróćmy sytuację.
Jakich gróźb? Pan chce mnie zniesławiać w tej chwili? Jakie groźby?
Ja składam zawiadomienie o możliwości podejrzenia przestępstwa, groźby karalnej.
Jakie groźby? <laughs> Jakie?
Czułem się zagrożony i to jest przestępstwo subiektywne, obiektywne. I,
Chyba nie korzystamy prawidłowo z tej B S?
Myślę, że warto się zarejestrować.
On ma kartę, on ma kartę teraz, no.
Ma kartę, bo tutaj często zostają bez kart.
Ma teraz.
Panie aspirancie, bo zaraz mi się skończy liturgia.
Pojazd drugi?
Yy,
Ale
E,
pojazd, pojazd jest ten i tamta B M K tam.
zaoszczędził pan dużo czasu, jadąc po drodze dla rowerów.
Panie aspirancie, bo sko- skończy mi się, ja muszę wejść, to są, e, e, to jest e, święte prawo konstytucyjne do, e, do tego, żebym mógł uczestniczyć w ceremoniach religijnych, więc ja zostawię dowód, no prawie się kończy.
To, we... to, się, to się zaczyna czy się kończy? Za ile chce pan wrócić?
Około dwunastej.
Ja też mogę?
Nie, to za długo.
Dlaczego?
Nie, nie, znaczy do pana mówię. Nie, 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 za długo, bo nie przewiduję, żebyśmy tutaj tyle spędzili czasu i czekali na pana. Zaraz tutaj pana
Dobrze.
Jeszcze PESEL poproszę.
pierwszego, że tak powiem. Yy, halo.
Tak, PESEL poproszę.
Tak, to możemy na stronie? Dziękuję. Przepraszam, że przeszkadzam, ale za jazdę po drodze dla pieszych też e, pan poniesie konsekwencje. Ja mam nagrane to.
А який ви маєте документ, що ви маєте право тут ходити?
Nie muszę panu tego mówić. Ponosi pan konsekwencje.
Я?
Ale ja chciałbym pokazać nagranie.
Dobrze, ponosi pan konsekwencje.
Який, який документ має?
Ja panu wierzę. No przecież chyba pan nie kłamie, nie?
Nie, no mam... Znaczy...
Kłamie pan czy nie?
Oczywiście, że nie, proszę pana.
No, ja panu wierzę.
Dziękuję.
Як він має бути? Пане, який маєте документ, що маєте право тако їздити і затримувати?
Nic nie rozumiem.
Не розумієте? Добре. Не розумієте? Так.
Nie, nie rozumiem.
Мишляєте, як у вас є камера, то wszystko можна?
B M K, powiedzą mi panowie, B M K stała tutaj, gdzie to wcześniej, tak?
Tutaj.
No mniej więcej.
Tutaj stała.
Aha.
Tutaj stała, my wyjechali, wyjechali.
Ja jechałem
Proszę pana, ale tylko...
Bo tam było miejsce.
ścieżce, a B M K na mnie, no.
My chcieli wyjechać.
Tak średnio.
Jest tam teraz gdzieś miejsce, może by państwo zjechali.
Tak, można pan sobie stąd po prostu pojechać przecież, nie?
A dlaczego? To już postoimy i...
Znaczy nie, no teraz to muszę pana rozliczyć, ale...
A ten pan czemu nie odjechał?
No ten pan, bo widzę, że fizycznie jest to niemożliwe.
W jakim sensie?
No w takim, że no jak? No myślę, że...
Musiałby pomoc drogową wezwać.
Myślę, że nie ma takiej potrzeby. Pomoc drogowa też jest raczej fizycznie tutaj niemożliwe i będzie to jeszcze większe zagrożenie dla tutaj ludzi uczestniczących.
No dobrze, ale to i...
Dobrze, już z tym skończyliśmy. Ten pan odjedzie, jak będzie możliwość odjechania w trybie natychmiastowym.
Proszę pana, ale... No to teraz mógł odjechać. Przecież pan powinien mu kazać stąd odjechać. Przecież złamał przepisy wjeżdżając tutaj.
Yy, tak, kazałem mu odjechać, odjedzie.
On sobie poszedł teraz.
Teraz tak, jeżeli chodzi o B M K, no ma małe dzieci, trzeba też to zrozumieć.
Tak?
Muszą... Tak.
A ja jadąc rowerem, ścieżką rowerową z małymi
Yy, doszło tak i
Ale pan
dziećmi...
został za to ukarany.
nie, nie co dzień jeździ.
Jechał pan z małymi dziećmi?
Co
Nie.
Czyli co mi pan opowiada, że pan z małymi
niedzielę jeździ tutaj.
No ale tu ludzie jeżdżą z małymi dziećmi.
dziećmi? Mówimy tylko o sobie na razie, tak?
Proszę pana, ale to jest zagrożenie dla innych.
Yy, tak jest, został za to ukarany.
Nie, jakby to jest śmieszne, proszę pana.
Yy, teraz tak, B M K stała tutaj. No tak trochę, trochę jest nie tak jak powinno.
Tak.
Nie, nie trochę.
Proszę pana.
No tak.
A tu nie ma współczucia?
No. No jedzie, przejeżdża, tak?
Tak? Super. Ekstra.
Samochód stoi, tak? Czy jedzie? Bo stoi.
No bo jest na włączonym silniku. A jak panu sprzęgiełko puści albo coś?
Czyli stoi. Czyli stoi, tak? Jak?
Nie wiem, no ale z włączonym silnikiem.
No.
Nie wiadomo, co kierowca
Stoi.
No tak, bo pan
zrobi, skoro
Stoi.
wyskoczył przed nami.
zdecydował się jeździć po drodze dla rowerów.
Bo pan wyskoczył przed nami i dlatego.
Dobrze, to już wiemy, tak, potwierdzam, to się stało. Pan zostanie za to ukarany.
Mhm.
No.
Super.
Dobra.
Їдемо, пане, виписуйте мандат і спокійно.
Yy, tak, tak, tak,
Не хочу я з ними дискутувати, нема смислу.
Czy ja jestem do czegoś potrzebny jeszcze?
spokojnie, tak. Yy, dał pan, a, nie dawał pan dokumentu.
Dawałem.
Znaczy fizycznie nie.
Nie, nie dawałem.
Czyli nie jest pan.
Dziękuję bardzo.
Бачу, мандат є, я можу виїхати.
Nie może pan.
Можу.
Nie, bo nie wolno jeździć po drodze dla rowerów.
Можу я звідси виїхати.
Nie.
Зараз пане поліція приїде.
Za co, za co pan, a za co pan mandat dostał? Mogę zobaczyć?
Андрій,
Нема, а ти не маєш права. Ти ж не маєш документів на
Андрій, чуєш, що я тобі кажу?
No to nie.
Сядь в машину.
Jedzie pan, przejedzie, ja pomogę, żeby było bezpiecznie.
Ale nie wolno jeździć przecież po drodze dla rowerów.
Yy, zjedzie pan.
Ale chciałbym też wskazać, że pan niszczy zieleń. Bo pan mówi o naklejce, o niszczeniu mienia.
Yy.
To jest niszczenie mienia publicznego, proszę pana.
Tak, potwierdzam. Proszę zjechać na bok.
I co pan z tym zrobi?
Zrobię, już zrobiłem.
Co pan zrobi?
Nie mogę powiedzieć.
Znaczy, to ja się dowiem w, do, w trybie dostępu do informacji publicznej.
Tak dowie się pan. Dobrze, tak dowie się pan. Oczywiście. Proszę zjechać na bok.
A co pan zrobi z tymi parkującymi na skrzyżowaniu, którzy stwarzają zagrożenie? Bo ja to wszystko zgłaszałem, proszę pana.
Yy, proszę, do, tak, dobrze, do tego dojdziemy, po kolei.
Tak?
Proszę zjechać.
Na jakiej podstawie?
Na takiej podstawie, że ma pan wykonywać moje polecenia.
W związku z czym?
Z ustawą o policji.
Ale nie prowadzi pan wobec mnie interwencji.
Proszę pana, no jak nie prowadzę, jak pana legitymuję?
Zakończył pan już. Pytałem się.
Tego pan nie wie. Tego pan nie wie.
Pytałem się pana.
Proszę wykonać.
Powiedział pan, że pan zakończył czynności.
To zaraz zacznę. Proszę wykonać moje polecenie.
To proszę zacząć. To proszę zacząć.
Proszę, no zaczynam. Proszę wykonać moje polecenie i na bok.
W związku z czym?
Z moim poleceniem.
Czyli pan chce, żebym zaniechał legalnych
Nie, ja panu...
A przepraszam bardzo, a gdzie pana kaska?
czynności, tak?
Pan niech, pan niech sobie zaniechuje, co pan chce.
Mandat za kaskę też.
Proszę zjechać na bok.
A gdzie pana kaska?
Oczywiście.
A dlaczego pan bez kaska na rowerowej drodze?
To jest przekroczenie uprawnień, proszę pana. O, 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 o!
Proszę, jedziemy. Pani siada do samochodu.
Tutaj wszystko, po, wszystko bezpiecznie pod okiem policji. Super.
Bezpiecznie się nie da.
Wspaniale. Żeby udokumentować całość interwencji, tutaj jeszcze pan z białego wana stojącego na B trzydzieści sześć.
Nieświadomość bywa też niezwalającą w życiu duchowym nas od
Jest interwencja. I o.
Myślę, że cofniemy do tyłu. Ostrożnie. Przepuszczę.
Już, już, tutaj chciałem ominąć pana.
Tak, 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 bardzo dobrze, tak?
Proszę, jak ładnie.
Prosto do tyłu, nie kręć.
No. Krzaczki rozjechał. Uuu. Że on wałkuje krzaki, proszę pana. Ekstra. Proszę bardzo. To nie jest niszczenie mienia. Ale jechał po chodniku, proszę pana.
Tak, wiem, jechał.
Nie wolno mu.
Tak, wiem. Widziałem, to przepuści pan tego pana.
A ten pan czemu nie odjechał?
Ale no ten pan, bo widzę, że fizycznie jest to niemożliwe.
W jakim sensie?
No w takim, że no jak?
A podejmie pan...
On tutaj nie, on tutaj nie zostanie na pewno.
A podejmie pan, wyciągnie pan konsekwencje?
Już, już, spokojnie, pan mi nie pomaga.
Nie, pan podjął in... Pan podjął interwencję. O, pan patrzy, pan jest świadkiem, jest kolejne wykroczenie.
Pan mi nie pomaga.
Jazda wzdłuż po drodze dla pieszych.
Dobrze, ja się nie rozerwę. Odsunie się pan, to przejedzie, podejmę drugą interwencję.
Nie, nie mam ochoty.
Proszę pana.
Proszę pana, pan podjął interwencję w związku z B trzydzieści sześć, tak?
Proszę pana, pan mi nie musi mówić, co ja zrobiłem. Ja wiem, co ja zrobiłem i zrobiłem to dobrze. Proszę ustąpić, proszę się odsunąć.
Dlaczego?
Ma pan wykonywać moje polecenia, tak?
Ale w, w związku z tym, to jest chodnik, ale nie wolno mu jechać, proszę pana,
Proszę pana, to jest wykroczenie. W związku z artykułem sześćdziesiąt pięć.
Wchodzimy w ograniczenie wolności jakieś.
tędy.
To...
To nie jest ograniczenie wolności. Pan ogranicza moją wolność, bo nie mogę przejść chodnikiem.
Wsiądzie pan do tego samochodu.
Panu się pomyliły strony.
Proszę pana, zejdźmy na bok.
Dlaczego?
Bo tak pan, bo wydaję panu polecenie.
No jak nie zejdę, to co?
Jak nie zejdę, to jest artykuł sześćdziesiąt pięć a. Za niestosowanie się do poleceń funkcjonariusza, za to jest mandat do pięciuset tysięcy.
Ale pan nie może mi kazać, ale pan nie może mi kazać zejść z chodnika tak po prostu.
Mogę. Tak, mogę. Proszę pana, mogę wszystko panu kazać.
Czyli nie mogę stać na chodniku?
Moje polecenie jest tutaj ważniejsze.
Dobra, czyli pozwala pan popełnić wykroczenie temu mężczyźnie?
Moje polecenie jest jeszcze raz. Mandat jest do pięciu tysięcy i ja taki mandat zaraz na pana nałożę.
No ja wiem. Okej. Dobrze, przepraszam.
Ja się wcale nie gniewam, tylko proszę mnie słuchać.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo, jedziemy.
Dziękuję, panie aspirancie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Jest zakaz zatrzymywania.
O! Niszczenie mienia. Uuu. Niszczenie mienia, proszę pana. Ojejku. Kurczę. I to publicznego. Tym się pan nie przejął? Nie przejmuje się pan. Super.
Chyba dobrze pan więcej.
I ile pan dostanie?
Nie mogę panu powiedzieć.
Za co? Za zakaz? Jak dostanie pan mniej niż tysiąc pięćset, to ma pan szczęście, bo za to jest normalnie tysiąc pięćset. Ale to jest wtedy niedopełnienie obowiązków przez policjanta. Także
Słuchaj, na szczęście, że jestem z żoną, wiesz?
tak?
No.
Bo jakbyś był bez żony, to co?
No to byś jechał.
Gdzie bym jechał?
To sobie odpowiedz na pytanie.
No gdzie bym jechał?
Gdzie byś jechał?
No?
A gdzie byś chciał pojechać?
No nie wiem, ale grozisz mi?
Przepraszam, może pan przejść?
Ja ci te, ciebie tylko informuję.
Może przepraszam, może pan przejść, bo za,
Konfidencie.
Że co?
może pan przejść, proszę pana.
Słucham. To pan przeprosi, ja tu...
Nie, ale ja pana chciałem przeprosić.
No pan przeprosi tego pana.
Ale ja pana chciałem.
No ja stoję sobie tutaj, pan mnie ominie.
Ale ja
Pan mnie ominie. Uważa pan, bo pan zniszczy tu samochód, tu są ślady teraz.
Może pan mnie nie, nie obcierać?
Przepraszam, pan tak blisko stanął. Proszę, pan sobie przejdzie.
Dzięki.
Nie będę przecież nieuprzejmy. Dziękuję, nawzajem. Teraz zobaczymy jeszcze rozjeżdżanie krzaków tutaj. O! Pa jak dmuchnął.
Pana, to pan sprowokował tę sytuację. No.
Nie, to szwagier.
A to ja nie wiem. To ja nie wiem.
No także pretensje to tak na drogę do siebie.
No i po krzaczku znowu.
No co, posprzątaliśmy? Dobrze. Jeszcze chwilę. Już powiem panu, że już na parkowanie dzisiaj miałem cztery telefony, żeby stąd jechać.
Proszę pana, to nie jest, to nie jest dla mnie pa...
Nie, no ja rozumiem, ale ma pan rację.
A dla mnie to nie jest parkowanie, to jest jeżdżenie po chodniku.
Ma pan rację.
Pan, pan go rozliczył za parkowanie czy za jazdę?
Tak, no tak, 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 tak. Za ja, to jest to samo.
Nie.
Yy, tak, yy, to jest to samo.
No to taryfikator jest minimum tysiąc pięćset.
Yy, nie, jest pan w błędzie oczywiście.
Dlaczego?
Yy, no dlaczego? Nie ja wymyślam taryfikator, proszę pana, no.
dwudziesty, no pouczenie albo tysiąc pięćset.
Yy,
dwudziesty szósty artykuł, ustęp trzeci, punkt trzeci. Jazda wzdłuż po drodze dla pieszych.
yy,
Minimum tysiąc pięćset do trzech tysięcy, za recydywę trzy tysiące.
proszę pana,
Proszę pana, no ja wiem przecież po czym ja chodzę i jakie są przepisy.
proszę pana, proszę pana, proszę pana. Także tak, ja zdecydowałem, co zrobiłem. Bym z tym, bym z tym polemizował, ale to jest mniejsza o większe.
No to jak pan ich ukarał? Aha, czyli pana zdaniem to nie jest jazda po drodze dla pieszych, tak?
No to yy, proszę pana, no
Porsche nie jechało po drodze dla pieszych, po której idą teraz piesi.
yy, proszę pana, meritum tego było. Ja byłem świadkiem tego, że ono zaparkowało i za to rozliczyłem.
Nie. Pan był świadkiem, jak, tu do, jak tutaj dojechał po drodze dla pieszych.
Że parkowało. Że parkowało.
Pokazałem panu palcem, jak tu jedzie.
Ja to widziałem, nie musiał mi pan pokazywać. Dobrze. Czyli poczekamy jeszcze tam na chwilę na tamto, tam. No.